Witam. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy Państwu zaprezentować samochód dostawczy z dwa tysiące siedemnastego roku, jakim jest Citroen Jumper. Auto pochodzi z polskiego salonu. Samochód wyposażony został w oszczędny dwulitrowy silnik wysokoprężny o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych oraz sześciostopniową manualną skrzynię biegów. Auto wyposażone jest w klimatyzację, multifunkcyjną kierownicę, tempomat, komputer pokładowy, radio z gniazdem U S B oraz możliwością sparowania telefonu, elektrycznie sterowane szyby, centralny zamek, półkę podsufitki, podłokietnik, regulację położenia kolumny kierownicy, Bluetooth, boczne przesuwne drzwi przestrzeni ładunkowej, systemy bezpieczeństwa A B S oraz A S R. Pojazd posiada trzy miejsca. Citroen posiada podświetloną skrzynię ładunkową o wymiarach dwa i pół metra długości, metr osiemdziesiąt szerokości oraz metr sześćdziesiąt wysokości. Zapraszamy na oględziny pojazdu na nasz plac w Mrokowie od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta siedemnasta.